Cześć, z tej strony Paweł i Kasia z UltraKotliny. Dzisiaj szybka akcja pod tytułem pokazujemy Wam nasze tegoroczne znakowanie. Przewodniczka Kasia za chwilę wytłumaczy cały przebieg akcji i idziemy po nowym znakowaniu.
Cześć wszystkim, ja jestem Kasia i razem z moim zespołem znakujemy dla Was trasę. I w tym roku chcemy jak najbardziej odejść od plastikowych taśm i materiałów, które używamy co roku. I na trasie możecie się spodziewać nowego znakowania. A ono będzie wyglądało tak jak tutaj na naszej testowej trasie. To są takie drewniane znaczniki odblaskowe. Później również odblaskowa taśma, która jest bardzo dobrze widoczna w nocy. I idziemy sobie dalej. I miejscami, jako że mówiłam, że jesteśmy w roku przejściowym, będzie nasza standardowa taśma z odblaskiem. I dodatkowo na łąkach oraz w terenach zabudowanych przy asfaltach, przy drogach są takie strzałki, które są też odblaskowe w nocy, więc będą dla Was bardzo dobrze widoczne. Więc tego możecie się spodziewać w tym roku. Mimo wszystko wgrajcie sobie traka i uważajcie, szczególnie w nocy i na zmęczeniu, bo łatwo jest po prostu przegapić skręty, więc bądźcie uważni. No i co? Widzimy się za tydzień.